Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiaj będzie bardziej statycznie, mniej dynamicznie, bo chciałem Wam opowiedzieć o tym, jak tutaj zdecydowaliśmy się wyemigrować i jak rozpoczęliśmy swoje życie. To może być też dla ludzi, którzy mają takie zamiary, interesujące. Jest to na pewno duże logistyczne przedsięwzięcie. Przygotowywaliśmy do tego się dobrych kilka miesięcy. Nie da się tego zrobić tak z dnia na dzień. Kiedy podjęliśmy taką decyzję, że tutaj chcemy wyemigrować, dlaczego Tanzania po pierwsze? Szukaliśmy kraju, w którym żyją ludzie pełnią wolności. Jest tu bardzo mało ograniczeń stawianych obywatelom. Jeżeli ktoś się zachowuje porządnie, nie robi żadnych problemów, to sam nie będzie miał też tutaj problemów z nikim. I teraz wracając do tematu. Kiedy podjęliśmy decyzję, rozpoczęliśmy od tego, żeby wszystko sprzedać. To trwało kilka miesięcy. Wszystko, co mieliśmy, wszystko zostało sprzedane. W tym czasie szukaliśmy też kontaktów z ludźmi, którzy tutaj już mieszkają od dłuższego czasu i takie kontakty znaleźliśmy. I rozpoczęliśmy z tymi ludźmi rozmowy, jak tutaj życie wygląda. Fakty są takie, że wielu ludzi, którzy tutaj przyjechali, rozpoczęli życie, nie opowiadają do końca prawdy. Wiele rzeczy upiększają, wiele rzeczy biorą swoją miarą, nie takim ogólnym podejściem, co zrobić i jak zrobić i jak tu zorganizować życie. Ale zebraliśmy tych wiadomości sporo, tak myśleliśmy na pewno wtedy, przed ponad pół roku. I nasze działania toczyły się dalej. To znaczy sprzedaż wszystkiego, pozamykanie wszystkich wiążących nas spraw w kraju, w którym mieszkaliśmy. Potem zakupiliśmy bilety w jedną stronę. Po wcześniejszym kontakcie z osobami, które już tutaj żyją i mieszkają, mieliśmy też możliwość, żeby nasze ubrania prywatne wysłać tutaj już pocztą. To znaczy już przed naszym wylotem do Tanzanii większość rzeczy została wysłana pocztą. Ten czas wynosi około 3-4 tygodni.
Także nie musieliśmy się martwić, kiedy te rzeczy przyjdą. I co? I w sierpniu zeszłego roku pojawiliśmy się na lotnisku. Po przejściu wszelkich formalności wylecieliśmy przez Istanbul do Dar es Salaam. Tutaj mieliśmy już wcześniej zabukowany hotel na 2 tygodnie, żeby się rozejrzeć, żeby rozpocząć życie. I tak po podróży około 16-17 godzinnej dotarliśmy do Dar es Salaam i do hotelu. Nie mając wcześniej pojęcia, jak tutaj życie wygląda, nie mieliśmy też pojęcia, jak wyglądają hotele. Mieliśmy zabukowany apartament w hotelu trzygwiazdkowym ze śniadaniem. A trzygwiazdkowy hotel w Tanzanii to jest coś zupełnie innego niż hotel w Europie albo tam, gdzie ludzie wyjeżdżają na urlop. Dotarliśmy tam też nie bardzo prosto, bo ten człowiek, który nas przywiózł, nie mógł za bardzo nawet znaleźć tego hotelu. Tutaj ludzie niespecjalnie posługują się albo Google Maps, albo nawigacją, więcej na wyczucie, ale po około ponad godzinie udało nam się dotrzeć do hotelu. No okazało się, że ten hotel nie jest tym, co chcieliśmy mieć. Po pierwsze, znajdował się w takiej dzielnicy, która jest uznawana tutaj za trochę niebezpieczną, za jedną z mniej przyjemniejszych dzielnic w całym Dar es Salaam. To jest taka dzielnica, gdzie ludzie zatrudnieni są przede wszystkim w dużych przedsiębiorstwach. Była tam naprawdę masa ludzi, nie było tam ciszy ani spokoju, ale musieliśmy to przeżyć. W tym czasie, kiedy byliśmy już w tym hotelu, po rozejrzeniu się przez pierwsze 2 dni, jak sytuacja wygląda, doszliśmy do wniosku, że musimy maksymalnie szybko szukać naszego domu, w którym możemy zamieszkać. Nie jest to specjalnie skomplikowane i nie należy tego się bać. Jeżeli ma się kogoś, kto może pomóc w tym, w szukaniu domu, to znajdzie się go relatywnie szybko i w większości w takich oczekiwaniach, jakie się ma, ten dom można zdobyć za bardzo przyzwoitą cenę.
Nasz znajomy, którego już poznaliśmy wcześniej przez internet, jest tutaj urodzonym człowiekiem, bardzo sympatyczny, pomógł nam bardzo, bardzo wiele. Kiedy z nim porozmawialiśmy, że sytuacja jest taka, jaka jest i chcemy szybko szukać domu, skontaktował się z maklerem, bo tutaj tak naprawdę wszystkie transakcje mieszkaniowe odbywają się przy pomocy maklera. Mieliśmy z nim umówiony termin i pojechaliśmy na spotkanie. Po kilku minutach miłej rozmowy makler mówi nam, no to w tej chwili jedziemy oglądać pierwszy dom. I pojechaliśmy. I przybyliśmy do tego miejsca, w którym właśnie teraz siedzę. Tutaj właśnie mieszkamy. To jest taki dość duży dom. Ma 5 pokoi, 4 łazienki, dużą kuchnię, duży taras. Tylko na parkingu, który tutaj jest, kompletnie ogrodzony, można zostawić przynajmniej 15 samochodów. Potem, po obejrzeniu tego domu, który nam się spodobał, pojechaliśmy zobaczyć jeszcze następne 3. Też były ładne, też było to przyjemnie urządzone i przyjemnie zrobione, ale jak mówią, najlepszy jest prawie zawsze ten pierwszy wybór. I już przy oglądaniu czwartego domu stwierdziliśmy, że ten pierwszy był najlepszy i szybko skontaktowaliśmy się telefonicznie z taką miłą panią, która nam ten dom wynajmuje i stwierdziliśmy, że bierzemy ten dom, wynajmiemy go. I następnego dnia przygotowana już była przez nią umowa wynajmu. W języku angielskim jest to wszystko robione. Idzie to naprawdę bardzo szybko, nie ma z tym żadnych problemów. Zapłaciliśmy pieniążki. Jak tutaj się płaci te pieniążki, to Wam też opowiem, bo to jest osobna historia, ale zapłaciliśmy pieniążki za ten dom i pojechaliśmy do chairmana. Chairman to jest taki człowiek tutaj przedstawicielem władz, u którego się wszystkie takie formalne sprawy załatwia.
I u tego człowieka szybko, miło, sprawnie, bez żadnych komplikacji podpisaliśmy umowę, bo ta umowa jeszcze musi mieć świadków, takich dwóch świadków było. I staliśmy się nie posiadaczami, ale staliśmy się osobami, które mają już tutaj mieszkanie. Było jeszcze kilka dni czasu do rozpoczęcia życia w tym domu, więc ten spędziliśmy jeszcze w hotelu. W sumie spędziliśmy tam 11 dni. Widzieliśmy tam masę rzeczy, które były nam do tej pory też kompletnie nieznajome. Będę chciał Wam to pokazać. Pojedziemy tam specjalnie, żeby widzieć, żeby po prostu zobaczyć te rzeczy na własne oczy, bo to wszystko odbiega od tego, co my znaliśmy i co pewnie Wy znacie z Europy i z Waszych wyjazdów wakacyjnych. Tak. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że po przybyciu tutaj należy postarać się o wizę. Taką wizę można też załatwić przez konsulat Tanzanii w Europie, ale to trwa zbyt długo, przeciąga się, więc ja mogę każdemu polecić, że najlepiej taką wizę tutaj nabyć już na miejscu, na lotnisku. To kosztuje około $50 za jedną osobę i taka wiza jest ważna 3 miesiące. Można tą wizę jeszcze bezpłatnie o 1 miesiąc przedłużyć. Także w sumie za 4 miesiące pobytu taka wiza kosztuje około $50. I tak też zrobiliśmy na lotnisku. I teraz wracam już, jak ten dom udało nam się wynająć. Po kilku dniach przeprowadziliśmy się z hotelu do nowego domu. I tak zaczęło się nasze życie w naszym nowym domu w Tanzanii. Zaczęło się od wielkiego sprzątania. Rodzina, która tu mieszkała wcześniej, niezbyt starała się o czystość w tym domu, o porządek. Dlatego przez pierwsze 2 tygodnie, nawet 3 tygodnie, byliśmy zajęci tylko i wyłącznie sprzątaniem. Myciem podłóg, sprzątaniem łazienek i wszystkich pokoi. A było co robić, bo jest to po prostu duże. Tak jak mówiłem, 5 pokoi i 4 łazienki i duża kuchnia. Było co robić.
Udało nam się to wszystko dosprzątać, doczyścić, ale w tym czasie trzeba było podjąć już następne kroki w celu normalizacji życia. I takimi krokami było organizowanie mebli. To będzie też większy temat, jak tutaj się meble organizuje, jakie są ceny mebli, jakie są standardy. To jest wszystko inaczej niż w Europie. Ale musieliśmy takie wyzwanie podjąć i z tym wszystkim się zmierzyć. Szczególnie, że nie mieliśmy żadnego doświadczenia. Mieliśmy tylko pomoc od tego jednego kolegi tu miejscowego, który nas wszędzie woził, który nam wszystko pokazywał i pomagał. On wiedział, gdzie można kupić korzystnie meble. On wiedział, gdzie można kupić w korzystnych cenach całe wyposażenie kuchni, takie jak lodówka, pralka, kuchenka gazowa. Bo jeśli się tego nie wie, to będzie się płaciło często podwójną wartość tego, co się chce kupić. Te wszystkie rzeczy niezbędne nam do życia udało nam się zgromadzić tak naprawdę w ciągu niecałych 2 tygodni. To był już nasz olbrzymi sukces. Ale tak jak mówiłem, to działa najlepiej wtedy, kiedy ktoś pomoże, kiedy ktoś poprowadzi i nauczy. Można się też uczyć na swoich błędach. Takich robiliśmy też dużo. Wyciągaliśmy z nich wnioski i wyciągamy dalej, ale wszystkich błędów i uchybień nie da się pominąć. Człowiek się uczy po prostu nowego życia w nowym świecie, w innych uwarunkowaniach. I po około miesiącu czasu, kiedy byliśmy już tutaj w naszym domu, raczej normalnie mogliśmy funkcjonować. To znaczy na przykład problem z instalacjami elektrycznymi, które musiały być naprawione, z innymi takimi drobnymi usterkami, które nie są usuwane w takim tempie, jak są nam znane, ale na kompletnie innych, znowu nieznanych nam warunkach. To będzie też temat do innego materiału wideo, bo to jest tak dużo do tłumaczenia i do przedstawienia, że nie da się tego przedstawić, zawrzeć w ciągu 10 czy 15 minut. To jest tak wielka różnica, że trzeba na to poświęcić więcej czasu.
Ale jak mówiłem, w tym domu wylądowaliśmy, ten dom wynajęliśmy i tutaj toczy się nasze życie. Codziennie można cieszyć się słońcem, jeśli się wyjdzie tylko na taras. Na tym tarasie, tak jak w tej chwili, można sobie usiąść, napić się kawy, zapalić papierosa. Ja palę papierosy bardzo chętnie. I są tutaj papierosy bardzo dobre i bardzo tanie. Bardzo tanie. Tutaj kosztuje paczka papierosów 1600 szyling, takich jak ja palę. Są bardzo słabe, bardzo delikatne. To jest około 70 cent, nie więcej. To tak a propos papierosów. Najpierw ten taras był trochę inny, bo teraz sobie siedzimy na takich wygodnych stołeczkach, a wcześniej siedzieliśmy po prostu na schodkach. Ale też się cieszyliśmy tym, że możemy na tych naszych schodkach siedzieć i cieszyć się nowym życiem. A jak to życie toczy się dalej i potoczyło się dalej, to opowiem Wam następnym razem, bo nie chcę Was przeciążać albo może nawet zanudzać. Mam nadzieję, że to, co opowiadam, może stać się pomocne i może dać komuś inspirację do czegoś innego w życiu. Do zobaczenia. Opowiadałem Wam przed chwilą też o uzyskaniu tej wizy turystycznej, ale tu muszę jeszcze wspomnieć, że jeśli ktoś chce tutaj zostać na dłużej, na rok, na dwa, czy na całe życie, no nie da się tutaj funkcjonować tylko na zasadzie wizy turystycznej, ale należy się zająć zdobyciem stałego pobytu. Taki dokument jest możliwy do otrzymania na pewnych warunkach. Jeśli ktoś by chciał takie informacje otrzymać, może ze mną się skontaktować prywatnie i mogę wtedy wytłumaczyć, bo to jest dość skomplikowane, wiele tłumaczenia, nie każdy musi się tym interesować, ale jeśli jest taka potrzeba, ktoś chce, mogę wyjaśnić, jak taki dokument można otrzymać zupełnie oficjalnie. My posiadamy takie oficjalne dokumenty wystawione przez Urząd Imigracji i żyjemy tutaj zupełnie legalnie, na takich samych zasadach i na takich samych prawach jak mieszkańcy Tanzanii. Jest to bardzo wygodne i bardzo pomocne, bo można też wtedy dostać prawo jazdy z Tanzanii i jest się pełnoprawnym obywatelem tego kraju.